Proszę bardzo. Siedzimy w samochodzie Matyldy. Takie jaja. I jedziemy ją zostawić już u nas na podwórku. Dawno nie jeździła, widzisz, jest zakurzona. Trzeba ją będzie umyć, przygotować do sezonu.
Okej.
No nie?
Mhm.
A, hamulce też trzeba trochę ruszyć. Szyba wolno chodzi. Dobra. Ale widzisz, każde ma słaby akumulator i każde uruchomienie tutaj szyby powoduje, że trochę przygasa. Ale zamówiłem nowy akumulator i jutro już będzie. Jaśniutkie.
Mhm.
Tu jeszcze mamy, zobacz, radio Beckera. Trzeba wpisać kod. Ciekawe, czy dziadek ma kod do tego radia. A jak nie, to drugi dziadek ci rozkoduje, myślę. Bez problemu. Ale to nie koniec jeszcze dzisiejszych motoryzacyjnych rewelacji. Znaczy dla mnie rewelacji. Dla ciebie też, nie?
Mhm.
Ale się tym fajnie jedzie.
No.
Skrzynia jest tutaj mistrzowska. Czekaj, przehamujemy. O, przeczyścimy. Tarcze jadą za nami czy nie?
Mhm. Chyba tak.
No, Panamerą Turbo to nas chyba dogonią szybko, nie?
Mhm. O.
O, zobacz kto.
Swatki.
Zuzia, no.
A to oni tutaj mieszkają.
Tu mieszkają rodzice.
Znaczy... Mhm.
Dziadki. Czekaj, gdzie oni są?
Oni by nas raczej dogonili.
Czekaj, jadą czy nie?
Nie wiem. Jadą chyba w lusterku widzę.
O, teraz jadą, dobra.
<laughs> Ekstra. <laughs>
No, jest fajowa. Dobra, mama na nas czeka z kluczami.
A to ona już jest poza domem?
Mama?
No.
Mama właśnie wyjechała, tak, ale czeka właśnie z kluczami, żebyśmy mieli pilota.
Mhm.
Bo ja nie wziąłem kluczy.
Bo miała ze mną jechać na zakupy.
O, zaraz cię mogę zrzucić do niej, jak chcesz. Tak? Chcesz się przesiąść do mamy?
A co będzie? Mhm.
Dobra, widzisz, załatwisz dwie pieczenie.
He, he, he.
Tak, przy jednym ogniu.
Ale fajnie się tam jeździ.
Można powiedzieć.
A jeszcze za nami nie jadą.
Jadą, jadą.
Aha. Jadą.
Ale dziwnie.
I ona będzie fajnie tyłkiem zamiatała, wiesz? No. To jest tylny napęd. Tak w ogóle.
No to fajnie.
Poczekaj, pod starostwem to jedziemy tędy na wprost, okej. I cyk. No, no, no. I teraz my? Tak. Albo nie. Radyjko obowiązkowo musi być, nie? W takim aucie. Trochę nudnawy może być ten film, to może zmieniaj przynajmniej ujęcia jakoś. O, jest mama.
Klara się na pewno nie spodziewa.
No, na pewno się Klara nie spodziewa.
<laughs> Klara, jaka mina.
Dobra. To ja ci ją zaprowadzę, Matyśka, na podwórko. Dobra? Nic się nie martw.
To pa.
Aha, weź mi klucze przynieś od mamy, dobra? Weź od mamy klucze i mi przynieś.
Jak tu nisko.
No. No i tak, proszę Państwa. Mazda MX-5 generacji NB. Nie wiem, który rocznik, chyba 98. Ja ją tutaj przystawię bliżej. Dobra, bliżej tych słupów.
Okej. <laughs> Klara jak pędzi. Ale małe. No ale znaczek ma ładny. Diabła. Ja też chcę siąść. No to ona nie Klara wejdzie.
Dobra, jest git.
Ładnie.
Piękne, nie?
Ładnie.
O, antena jest nawet elektryczna. Fiu, fiu.
Aha.
Takie rzeczy. To sobie ją zamknij, Matyśka.
Ale śmierdzą.
Zamknięte? Kłódka? Zamknięta? Tak jest. Pięknie.
Mogę otworzyć?
No, możesz. <laughs> Jaki bajer, fiu, fiu. Okej.
Teraz ja?
Zamykamy, dobrze. I te klucze proszę wziąć do domu, dobrze.